Cześć wszystkim, dzień dobry! Czy pamiętacie klocki Lego? Chińczycy też pamiętają i dzisiaj chciałem wam pokazać chińską podróbkę klocków Lego. Zostańcie ze mną. Z tego co wiem, to około dwa tysiące jedenastego roku na rynku pojawiło się bardzo dużo podróbek, bo w dwa tysiące jedenastym roku wygasł najważniejszy patent, e, jeśli chodzi o klocki Lego, i Chińczycy zaczęli produkować na masową skalę różne podróbki. Więc cóż, ja jakiś czas temu już kupiłem taki oto zestaw. Zobaczcie sobie. Aha. Za chwilkę będę pokazywał na zbliżeniach. I cóż, zaciekawi-, zaciekawiło mnie to, że jest tutaj kobieta, która wygląda jak czarna wdowa z Avengersów, jakiś żołnierz i Hitler? Nie wiem, nie wiem. Gość ma wąsy i no trochę tak wygląda, więc, więc... I właśnie czarna wdowa przeprowadza na niego zamach. I cóż, najpierw pokażę wam, jak je składam, a później może wyjdziemy i nagramy jakąś scenkę. Skąd w ogóle pomysł na taki film? Jeśli chodzi o to, to często przeglądając sobie chińską wersję AliExpress, czyli Taobao, można znaleźć całą masę różnego chłamu i najdziwniejszych zabawek. I czasami po prostu człowieka aż korci, żeby to kupić, tak jak właśnie mnie z tymi klockami. Więc jeżeli na coś jeszcze wpadnę w przyszłości, to myślę, że też mogę zrobić o tym film. Oczywiście jeżeli wam się spodoba, więc dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, powiedzcie mi, czy taka forma wam się podoba. I cóż, przejdźmy do składania. Zestaw złożony, zajęło mi to czterdzieści cztery minuty. Jakość jest całkiem niezła, mam wrażenie. Tutaj mamy wieżyczkę z czarną wdową. Strzela ze snajpery. Nie przykleiłem naklejek, bo, bo nie przepadam za naklejkami na klockach. Tutaj mamy właśnie naszego kolegę, dowódcę jakichś sił zbrojnych, nie powiem jakich. Tutaj mamy jego bodyguarda.
Wszystko się kręci, generalnie jest bardzo, bardzo fajnie. Pokręciłem kilka, kilka klocków, w sensie kolorystykę, bo tutaj na przykład wsadziłem e, szary, a nie srebrny, ale to dlatego, że mi się trochę pomieszały. Ale to nic. Więc jeśli chodzi o to, to klocki mi się całkiem spodobały. E, właściwie to chyba każdemu facetowi się podobają i najczęściej to kupujemy je dla dzieci. No ja dzieci jeszcze nie mam, ale pewnie będę kupował dla dzieci, żeby później samemu się bawić, nie? I co, może wyjdę w plener i trochę pogram.
To był dzień jak co dzień na froncie. Czarna Wdowa otrzymała cynk, że generał Pasternak będzie przejeżdżał przy jej posterunku.
Schneller, gehen auf Basse!
Generał i jego ochroniarz nie wiedzieli jednak, że Czarna Wdowa już na nich czeka. Wycelowała. Wystarczyło tylko pociągnąć za spust.
Was ist das?
Kolejna misja zakończona powodzeniem.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się dzisiejszy filmik. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie komentarz. A zostawcie też jakiś link, jeżeli chcielibyście zobaczyć jakieś zabawki czy coś, które kupuję. I zobaczymy, no, no cóż, no. Tak się witają. Na razie.